Gdzie leży Neuschwanstein? Zamek jak z bajki? Wybierz przewóz osób do Niemiec i zobacz baśniowy zamek Neuschwanstein, jedną z najbardziej znanych atrakcji turystycznych Niemiec. Jest malowniczo położony i udostępniony do zwiedzania prawie cały rok. Jaką trasą jeżdżą tanie busy Niemcy? Kontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony 602 276 435 566 551 397 E-mail gabryszakmarekmałpapoczta.onet.pl Nasza firma przewozowa Ekspres uzdała na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od 20 lat. W roku 2003 otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy, z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.